Wszystko.
Dobrze.
Nie,
No i co tam tutaj mamy?
nie,
Kartki bożonarodzeniowe.
Kamil,
My będziemy też prosili tutaj właśnie adres, żeby zapisać, bo też byśmy chcieli do Państwa na święta wysłać.
Cały czas stoi.
Czy nie powinnaś, major?
Ale proszę dać mi miejsce.
Czy nie powinnaś, major?
Ale zajebiście będzie.
Jacek, kurwa, Kamil, weź się opuść tam. Chyba, że chcesz być na filmie.
Nie. Dobra.
No tutaj proszę zobaczyć.
Też nie.
Pan major Wojciech Suchodolski.
Jestem, kurwa, to jest to.
Podpisuję się.
Powiem wam szczerze, że to jest takie kurde uczucie, jak <laughs> ludzi są oglądać na internecie, no i nie będę ukrywać to, bo to jest humorystyczne, nie? Śmieszne, sami państwo zresztą wiedzą. I mi się to podoba i lubię to oglądać, no i kurde i...
Ale te komentarze, co mi pokazywałeś, to powalają.
Tylko nie pisz kodu o tym.
Nie. Jaki kot? Kot to wie.
W głowie.
Nie, uciekł. Nasrał i uciekł.
O, ty, żeby bana my nie dostali zaraz.
A to nie nasza.
Jego?
Tak. No, major chciał nagrywać, to nagrywa.
Chyba pierwsza dla nas i Rafatusa.
Tak jest. I teraz pan Krzysztof.
Zaraz, Rafatus.
Jest. To będzie moja kartka. Teraz pan Krzysztof.
No, panie Krzysztofie, proszę czynić powinność.
Nie, to będzie-
A,
Marleny i Rafatusa.
No to dla Marleny i Rafatusa.
No właśnie.
Ale powiem wam tak szczerze, że tutaj właśnie, tutaj wam powiem szczerze, że przyjechałem tutaj różnego rodzaju to rzeczy słyszałem, ale powiem wam, że normalni ludzie całkowicie.
Kurwa,
Nic, nic, nic naprawdę. W porządku, pan tutaj major. <laughs> Mega pozytywni ludzie przede wszystkim, takich ja na przykład.
Takich trzeba szanować.
I szanować no przede Przede wszystkim, no.
No i trzeba zrozumieć. I trzeba zrozumieć.
Dla mnie to jest coś normalnego, no.
No i dziękuję ogółem za wypowiedź taką, co ja usłyszałem, że po prostu widzowie chcą, żebym ja nagrywał, żeby ktoś nagrywał o mnie, co ja robię.
Się nie zmieści.
No to jest właśnie interesujące, co wy tutaj w ogóle działacie.
I
Panie majorze, no, ja panu powiem tak, no oglądałem tutaj to wielokrotnie tych filmów, to uwierz mi pan, czasami to ja spędzam po parę godzin, co oglądam i się z tego śmieję, no bo wie pan, no to jest humorystyczne, tak? Nie śmieję się z państwa, tylko śmieję się z tych całych fajnie zaistniałych sytuacji.
Ja
To jest fajna, fajna sprawa, co wy tam działacie.
Kurwa, muszelki,
I mówię, czekam na te streamy, nie?
No, bez kitu.
No staramy się jak najwięcej.
O Jezu, maczeta, to tutaj go i...
No mówiłam.
Panie majorze, co pan weź, bo pan mi jeszcze ten łeb.
Nic nie będzie.
<laughs> Będzie zaraz ten. Harakiri.
No tym to się nie da zrobić. Ciężko by było.
Nie, Chciałem pokazać.
Spróbować?
No nie na mojej głowie na pewno.
Nie chcę.
Chyba dobrze zrobiłem.
Nie no, oczywiście, że tak, oczywiście. Harakiri.
No to jest zdjęcie jest, o pana Ale patrz, jak pan się ładnie wyśle.
Jeszcze 3%.
Trochę.
Trochę.
<laughs>
Trochę ładnie.
Teraz wspieramy, co?
Trochę ładnie.
Co?
Teraz lecimy.
No, to
No i będzie.
Nowe pocztówki.
A co to jest? O! Pokazuje się jakieś te.
Kur...
Bo tutaj, że ludzie to lajkują.
Tych aplikacji tyle otwieranych na ten
A, to gdzieś mówię też.
Co?
Pamiętaj forma.
Tak, wyłapują. Właśnie jest już 92.
No dobrze, trzymaj. To moja kolej.
Pa, śmina kierkiera.
Po 5 minutach.
Nawet fajnie.
Jak będzie więcej, to
Na górze.
To będziesz rozpoznawać.
Tak, ale-
To nasza, no.
Na górze.
będą chcieli później oglądać te filmy, które jeszcze jutro czy pojutrze i dalej.
No to pierwsza nasza jest, nie? No właśnie, ty też.
Dalej.
Tak.
Już chyba trzy filmy. O, czwarty, drugi. Ja internet.
A sama, bo lubię.
Widzisz, tu, że ciężko.
Zdjęcia.
No ciężko z zasięgiem, jak tutaj już wspominałem wcześniej.
A to może dach jest metalowy.
Lajkuj.
No.
No, lajkuję, lajkuję.
Możliwe.
Kiedy stream razem piszą ludzie, się pytają.
O kur...
Dawaj streama, Rafatus.
No niestety, no nie uda mi się to dzisiaj, no.
No ale piszą się, kiedy będzie stream.
Czy się dogadacie z Meksykanem?
A może w przyszłości, dlaczego nie? Myślę, że jeszcze to nie chyba.
Raczej tak.
Raczej na pewno.
Ale dla kogo podpisz się? Napisz, dla kogo pozdrowienia?
To czekaj. Rafalus?
Rafatus!
Rafatus.
Rafalus!
Rafalus!
Ale ci przychcili, Rafalus.
A wiesz co? To musicie nagrać.
A Rafatus przez twy.
Jak chcecie, to mogę czymś jeszcze poczytać.
Rafatus i
Widziałeś jak
Marleny.
ten. Jeszcze mam całą butelkę z naklejką. Major. Wino.
A możesz pan to pokazać?
No pewnie właśnie.
Bo to jest prezent od Bubunia.
To jest wasze.
A, no,
On pokaże to, jak to wygląda ładnie.
Trzymaj.
To Wunia
Na żywo, bo widziałem, oglądałem.
Rafatus, Rafatus!
Wunio po prostu do mnie dzwonił.
Chodź tu.
Tutaj.